Po przerwie spowodowanej zgrupowaniami reprezentacji w weekend na ligowe parkiety powrócą szczypiorniści Superligi. Azoty Puławy podejmować będą Gwardię Opole. Z beniaminkiem rozgrywek Azoty w historii występów w najwyższej klasie rozgrywkowej jeszcze nie grały, więc wiedza na temat rywala nie jest na pewno duża.
Jeszcze nie było jakiejś takiej specjalnej analizy pod ten zespół, były ciężkie treningi. Tutaj słyszałem, że chłopaki bardzo ciężko trenowali przez te 2 tygodnie. Wideo najprawdopodobniej będzie jutro. No i cóż, no tak jak pan mówi, no nie graliśmy z tym zespołem, jest na pewno obliczalny, jest dobrych kilku zawodników, jest Remek Lasny, który w ostatnim meczu dał zwycięstwo Gwardii, rzucił chyba 8 bramek, na pewno tu będzie podwójnie zmobilizowany, także czeka nas, myślę, ciężki mecz.
No właśnie, dla ciebie bardzo ważne zadanie to przede wszystkim nie dać się rozegrać bramkarzowi Gwardii Opole. No bo Malcher to jest klasa sama w sobie i to jest zawodnik, który tak naprawdę robi w tym zespole, mam na myśli Gwardię Opole, różnicę.
No na pewno bramkarze w takich zespołach są decydującymi jakimiś tam ogniwami, które decydują o jakimś tam wyniku. I tak jak tutaj przykład z Głogowem, rozbroniliśmy Świrkule, później mieliśmy problemy, skończyło się jak się skończyło i mamy nadzieję nie powtórzyć tego błędu i rzucać w jak najlepszym procencie skuteczności. I jakby od początku im jakoś tam wybić jakieś tam nadzieję na dobry wynik tutaj.
No właśnie, przystąpicie do tego meczu trochę z dwóch różnych pozycji, mam na myśli Azoty i Gwardię. Gwardia podbudowana dwoma zwycięstwami ostatnimi na trudnym terenie w Legionowie. Ostatnie zwycięstwo na bardzo trudnym terenie w Głogowie z zespołem, którym wy jako Azoty sobie nie poradziliście. Dwie porażki Azotów, dwa zwycięstwa Gwardii, zupełnie różne nastroje psychiczne przed tym meczem.
No tak, dobrze, myślę, że była ta przerwa, można było jakby jakoś potrenować, doprowadzić do perfekcji jakieś tam te błędy i jakieś nasze zgrać się jeszcze lepiej. Wróci Marko, także myślę, że też jakoś to zaskoczymy Gwardię. No nie widzieli też Marko w akcji, a ostatni sparring pokazał, że naprawdę jest utalentowanym graczem, także myślę, że na pewno nam pomoże i przechylimy szalę zwycięstwa na naszą korzyść.
3 dni do meczu z Gwardią Opole zostały i to tak 3 dni na pewno bardzo intensywnego treningu, bo to, co powiedziałeś, był czas na zgranie się, ale tak naprawdę Azoty tego czasu na zgranie nie miały, bo przecież 6 co najmniej zawodników było na reprezentacyjnych zgrupowaniach, było kilku kontuzjowanych.
No tak, były drobne urazy, były reprezentacje, także trener Kowalczyk tutaj trenował w bardzo małym gronie zawodników, chyba 8-9 zawodników może trenowało. No ale na pewno zrobili dobrą robotę, jakoś ciężką pracę wykonali i my też na reprezentacji nie obijaliśmy się.
Myślę, że każdy jest w optymalnej formie. Ten tydzień został na takie właśnie dopracowanie wszystkiego pod dany mecz, pod dany zespół i to będziemy robić przez najbliższe dni.
To jeszcze jedno pytanie, Michał. Ty wróciłeś właśnie z kadry, co najmniej 2 z 3 meczów bardzo udanych dla ciebie, bardzo fajnych i to wszyscy kibice widzieli, ty na pewno też jesteś zadowolony. To też powinno pozytywnie chyba wpłynąć na twoją postawę w lidze.
No mam nadzieję, na pewno takie wyjazdy, takie zgrupowania i jakieś tam poniekąd udane mecze motywują i dodają pewności siebie. Tutaj na ligowe parkiety, także jestem dobrej myśli. No i zobaczymy, czekamy z niecierpliwością na sobotę. Pewnie kibice też, bo długa przerwa była, także szykuje się dobry mecz.
Gwardia Opole będzie na pewno rywalem wymagającym. W ostatniej kolejce przekonał się o tym Chrobry Głogów. Będący na fali Głogowianie musieli na własnym parkiecie uznać wyższość Gwardii. Doskonale spisał się w tym meczu ekspuławianin Remigiusz Lasoń, który w Puławach będzie podwójnie zmotywowany. Ale motywacji nie zabraknie na pewno także miejscowym, wśród których zagra kontuzjowany ostatnio Chorwat Marko Tarabochia. W Puławach zapowiada się naprawdę dobry mecz.